To prawdziwa historia o życiu, śmierci i tym, co wydarzyło się po niej. Erica McKenzie, kobieta z małego miasteczka w Nebrasce, przeżyła coś, co całkowicie odmieniło jej życie. Z pozoru zwyczajne dzieciństwo i codzienność skrywały głęboki dramat, który doprowadził ją na granicę życia i śmierci. Ale to, co zobaczyła po drugiej stronie, na zawsze zmieniło jej sposób patrzenia na świat. Wysłuchaj tej historii do końca. Niezależnie od tego, w co wierzysz, otworzy ci oczy, poruszy serce i zostanie z tobą na długo. Erica McKenzie pochodzi z Arapahoe w Nebrasce, małego miasteczka liczącego około tysiąca mieszkańców. Nie było tam nawet sygnalizacji świetlnej. Nikt nie zamykał drzwi na klucz, a kluczyki często zostawiano w stacyjce. To była zżyta społeczność, w której wszyscy się znali. Z perspektywy czasu Erika docenia wiele aspektów tamtego życia. Mogła uczestniczyć we wszystkim, na co miała ochotę. Była redaktorką szkolnej gazety, grała w przedstawieniach, orkiestrze marszowej i jazzowej. W gimnazjum zaczęło mieć znaczenie to, jak ktoś wygląda, i ludzie zaczęli być z tego powodu oceniani. Erika zaczęła wtedy wywierać na siebie ogromną presję, choć sama do końca nie wiedziała dlaczego.
Ciągle myślałam, no tak, nie jestem wystarczająco dobra. Dlatego ludzie sprawiają, że źle się czuję ze sobą i swoim wyglądem. Zaczęłam więc zmieniać swoje ciało, żeby ktoś mnie polubił, żeby mnie zaakceptowano, żebym pasowała do grupy. W wieku dwunastu lat zaczęła się u mnie bulimia. Z perspektywy czasu wiem, że nigdy nie byłam otyła, choć tak siebie postrzegałam. I to się nie zmieniało z wiekiem. W liceum, na studiach, jako młoda żona, później matka, pracując zawodowo, ten osąd wracał i znów czułam presję, że nie jestem wystarczająco dobra. Zastanawiałam się, co robię źle. I właśnie tak wyglądał mój wzorzec z bulimią. To był mój sposób radzenia sobie. Potem zaczęłam pierwszą pracę jako pielęgniarka u lekarzy, którzy przepisywali fenterminę, to pigułka na odchudzanie. W tamtych czasach był bardzo popularny. Nigdy wcześniej nie eksperymentowałam z narkotykami, tylko okazjonalnie piłam alkohol, więc nie zdawałam sobie sprawy, jak się nie uzależnia. Nie widziałam też, jak bardzo zaczęło to kontrolować moje życie. Byłam całkowicie uzależniona i ukrywałam to przed wszystkimi, nawet przed mężem. A ten lek absolutnie nie powinien być przyjmowany długoterminowo.
Ten lek został zaprojektowany do krótkotrwałego stosowania, maksymalnie przez kilka miesięcy i to wyłącznie pod ścisłym nadzorem lekarza. Nigdy nie powinien być przyjmowany przez dziewięć lat.
Erika jednak znalazła lekarza, który regularnie jej go przepisywał. Najpoważniejsze skutki uboczne to brak apetytu i bezsenność. Dopiero po latach dowiedziała się, że substancja ta działa podobnie do amfetaminy. Silnie pobudza, sprawia, że człowiek jest w nieustannym ruchu i nie odczuwa zmęczenia. Przez niemal dziewięć lat Erika praktycznie nie jadła i nie spała. W końcu zaczęła odczuwać coraz poważniejsze objawy, przede wszystkim problemy z oddychaniem, które pojawiały się, gdy próbowała zasnąć. To doświadczenie było dla niej przerażające.
Zaczynałam zasypiać, po czym nagle budziłam się w panice, skacząc po pokoju, próbując złapać oddech. Miałam wrażenie, że moje płuca zapominają, jak oddychać. Przeżywałam to wciąż od nowa. Byłam w stanie maniakalnym, o północy kopałam rów w ogrodzie pod domowy wodospad. To nie było normalne. Przez brak jedzenia i snu moje zachowanie całkowicie się zmieniło. Mąż bardzo się martwił, ale ja wszystkiego się wypierałam. Wstydziłam się. Pewnej nocy było naprawdę źle. Myślałam, że umieram. Mąż następnego dnia usiadł ze mną i powiedział: nie damy tak rady. Dzieci cię potrzebują, a ja muszę pracować. Powinnam była powiedzieć prawdę. Nie jestem w porządku, potrzebuję pomocy, ale znowu wstyd. Odpowiedziałam, że po prostu muszę się porządnie wyspać. On zaproponował: jedź do hotelu i śpij, zadzwoń, jak dotrzesz na miejsce. Pojechałam. W hotelu przy recepcji usłyszałam: przykro mi, nie mamy wolnych pokoi, jest konwencja. Zaczęło mi się kręcić w głowie, nie mogłam skupić się na tym, co mówiła. Wszystko rozmazywało się w dźwiękach. Recepcjonistka chciała pomóc. Powiedziała, że jest jeszcze jeden hotel, około trzy kilometrów dalej. Ale ja czułam, że zaraz zemdleję. Miałam trudności z oddychaniem i myśl. Tym razem się nie obudzę. W samochodzie zaczęłam płakać i modlić się. Boże, proszę, pomóż mi dojechać do tego hotelu. Obiecuję, że odpocznę. Dotarłam tam z trudem, bardzo osłabiona. Gdy weszłam do pokoju, pomyślałam, wezmę ciepłą kąpiel, to mnie uspokoi i może w końcu zasnę. Zaczęłam napełniać wannę, ale nagle ogarnęło mnie silne przeczucie, że jeśli wejdę do wody, stracę przytomność i się utopię. Nikt mnie nie znajdzie. Miałam wrażenie, że czas się kończy, jakby tykała bomba. W panice wybiegłam z pokoju. Nie miałam kluczyków, obrączki, dokumentów ani butów. Pamiętam, jak biegłam przez parking i w ostatniej alejce prawie potrącił mnie samochód. Mężczyzna wyskoczył z auta, podbiegł do mnie i pytał: czy wszystko w porządku?
Wiedziałam, że to moja szansa na ratunek. Płakałam i próbowałam coś powiedzieć, ale trudno mi było się wysłowić. On mówił łamanym angielskim, ale chciał pomóc. Otworzył drzwi pasażera, żebym wsiadła. Na siedzeniu leżała Biblia. Musiałam ją podnieść, żeby usiąść. Pomyślałam, to znak od Boga, że powinnam z nim jechać. Poczułam spokój. Wsiadłam, on zamknął drzwi, sam był w szoku, bo prawie mnie potrącił. Płakał. Próbowałam mu powiedzieć, że muszę do szpitala, że umieram. Zawiózł mnie pod górkę kawałek dalej. Wysiadamy, a na parkingu czekał wysoki mężczyzna. Razem wynieśli mnie z auta i zanieśli do budynku. Okazało się, że to był kościół, a ten drugi mężczyzna to pastor. Zapytał, kim jesteś? Wszystko w porządku? Nie potrafiłam sobie przypomnieć własnego imienia. Nie wiedziałam, co się dzieje, ale on zbladł. Wiedział, że umieram. Uderzył pięścią w biurko i zapytał: wierzysz w Boga? Odpowiedziałam z całych sił: wierzę. W tym momencie poczułam, jakby wszystko ze mnie uleciało. Unosiłam się pod sufitem, nie mogłam wrócić do ciała. Po prostu puściłam. Ale to uczucie było niesamowite. Pierwszy raz czułam, że naprawdę oddycham, że naprawdę jestem sobą. Byłam wolna. Widząc wszystko z góry, zobaczyłam karetkę podjeżdżającą pod budynek. Ratownicy próbowali mnie ratować, a ja byłam wzruszona. Oni mnie nie znali, a tak bardzo się starali. Patrzyłam na swoje ciało z wdzięcznością, ale wiedziałam, że to nie jestem już ja. Po prawej stronie poczułam obecność anioła. Otoczył mnie miłością. Wtedy zaczęłam poruszać się w górę przez tunel w niewyobrażalnej prędkości, wypełniona ogromem miłości. Czułam, że zaraz pęknę od tego uczucia. Nie widziałam anioła oczami. Tam wszystko odczuwa się głębiej niż naszymi zmysłami. To było coś większego. Czułam go i jego niesamowitą więź ze mną. Potem ta obecność zniknęła, a pojawiła się obecność Boga, ogromna, otaczająca mnie z każdej strony. Byłam wśród gwiazd w kosmosie i czułam, to jest mój dom, nie ziemia. Po raz pierwszy to zrozumiałam. Myśli przepływały przez moją świadomość. Bóg odpowiadał na nie natychmiast i napełniał mnie jeszcze większą miłością. W pewnym momencie powiedział, żebym spojrzała przed siebie. Gwiazdy zaczęły się układać i stworzyły ogromną kurtynę. Rozsunęły się i rozpoczął się przegląd mojego życia. Pierwszy obraz, ja w szpitalu.
Tam w szpitalu Erika zobaczyła swoją mamę trzymającą ją tuż po porodzie. Jej życie zaczęło się od tej właśnie chwili i przewijało się przed jej oczami moment po momencie. Pierwszy wypadnięty ząb, wygrana w szkolnym konkursie ortograficznym, matura, ślub, narodziny dziecka. Podczas tego przeglądu Bóg napełniał ją miłością, ciepłem i pozytywnymi lekcjami.
Erika zanurzała się w tym uczuciu, aż pojawił się nagły lęk. A co z osądem? Przecież powinnam być oceniona. Zaczęła panikować, ale Bóg, znający jej myśli, natychmiast odpowiadał miłością. Nie było osądu. Pragnął, by zrozumiała, że osądzanie to przeciwieństwo miłości. Nikt nie ma prawa osądzać ani innych, ani samego siebie. Dopiero wtedy Erika uświadomiła sobie, jak bardzo krzywdziła siebie przez samokrytykę. Bóg poprosił ją, by spojrzała w prawo. Pojawiły się przed nią ogromne okulary, wielkości małego samochodu. Gdy je założyła, pasowały idealnie. Wtedy zobaczyła inne wspomnienia, te, które były ważne dla Boga. Jedno z nich to chwila, gdy jako mała dziewczynka odwiedziła dom opieki, usiadła starszej kobiecie na kolanach, czesała jej włosy i śpiewała „Jezus mnie kocha”. Ten drobny gest był przepełniony ogromną miłością. Bóg pokazał jej, że to właśnie takie codzienne małe uczynki mają największe znaczenie.
Bóg powiedział mi: Erika, gdy się urodziłaś, dałem ci dar cierpliwości i piękna. Odpowiedziałam, że nie czułam się piękna. Wtedy Bóg delikatnie mnie zatrzymał i powtórzył to samo. I nagle zrozumiałam, piękno, o którym mówił, to nie wygląd, ale to, co płynie z serca. Po raz pierwszy poczułam, że jestem wystarczająca. Nagle zobaczyłam ziemię, ogromną, blisko mnie. Poczułam obecność rodziny i przyjaciół, ale zauważyłam coś niepokojącego. Płomienie ogarniały planetę. Przeraziłam się o wszystkich bliskich. Wśród ognia pojawiały się świetliste iskry, dusze, które unosiły się ku niebu, nietknięte przez płomienie. Czułam ulgę, ale wtedy Bóg powiedział: spójrz jeszcze raz. I zobaczyłam dusze, które nie odlatywały. Bóg był pogrążony w smutku, nie za jedną, ale za niezliczoną liczbę dzieci. Powiedział, że dał każdemu dar życia i wolnej woli. Gdy ostatnia dusza wzniosła się ku niebu, sądziłam, że i ja mogę dołączyć. Ale Bóg zatrzymał mnie. Powiedział, że mam wrócić i że oprócz cierpliwości i piękna daje mi jeszcze dwa dary: mądrość i wiedzę. Mam słuchać ludzi i dzielić się tymi darami, by zmieniać życie innych. Zanim zdążyłam zaprotestować, zostałam wciągnięta w tunel, tym razem powolny, ciężki. Zaczęłam słyszeć ludzkie głosy, pełne nienawiści i gniewu. Poczułam, jak coś mnie chwyta, ręce ciągnęły mnie w dół. Byłam jedynym światłem, które widzieli. To było przerażające. Krzyczałam: Boże, pomóż mi, kocham Cię.
I wtedy ręce puściły, bo połączenie z Bogiem przywróciło mi siłę. Wróciłam do ciała, które leżało na szpitalnym łóżku. Otworzyłam oczy. Mój mąż był przy mnie pełen ulgi i wdzięczności. Chciałam mu opowiedzieć, co się wydarzyło, ale nie mogłam mówić. Później, gdy próbowałam wyjaśnić lekarzowi, że byłam w niebie, natychmiast wyszedł. Uznano mnie za chorą psychicznie i trafiłam do kliniki psychiatrycznej. Przez prawie miesiąc byłam odizolowana. Tam nauczyłam się, że jeśli mówię prawdę, dostaję więcej leków. Gdy zaczęłam zaprzeczać swojemu doświadczeniu, leki zmniejszano. W końcu uznali, że jestem stabilna i wypuszczono mnie. Mąż powiedział, wracasz do siebie, jesteś silna. A ja odparłam, tak, ale to dzięki Bogu. Nie jestem chora, miałam doświadczenie bliskie śmierci. Rozpłakał się. Poczuł wyrzuty sumienia, że mi nie wierzył. Znał mnie od osiemnastego roku życia i wiedział, że mówię prawdę. Nie mam wszystkich odpowiedzi, ale wiem jedno. Chodzi o miłość, o wsparcie, o troskę o siebie nawzajem. Kiedyś bałam się śmierci, dziś pracuję w hospicjum, by nieść spokój innym. Każdy z nas jest ważny. Życie to dar. Trzeba je docenić i wykorzystać z sensem i sercem.
Historia Erici McKenzie to nie tylko opowieść o śmierci klinicznej, ale przede wszystkim to odkrywaniu sensu życia, miłości i tego, co naprawdę ważne. Przeszła przez mrok, cierpienie i samotność, by doświadczyć bezwarunkowej miłości Boga i wrócić przemieniona. Jej świadectwo to przypomnienie, że każdy z nas ma w sobie dar, że jesteśmy kochani niezależnie od tego, co o sobie myślimy. I że najważniejsze rzeczy w życiu to te małe, codzienne gesty miłości wobec innych i wobec siebie. Jeśli poruszyła cię ta historia, zostaw komentarz, podziel się nią z bliskimi i zasubskrybuj, by nie przegapić kolejnych inspirujących opowieści. To może być dokładnie ten znak, na który ktoś właśnie czeka.